Uff. Halo, halo, dzieci pisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur i dzisiaj po krótkiej przerwie w nadawaniu zaczynamy nową serię filmów. Może nie nową serię, ale po prostu wracamy do nagrywania i publikowania filmów na tym kanale i stwierdziłem, że warto byłoby zacząć od czegoś, co może być uważane za um, może być uważane za rozpoczęcie z dużego kopyta, z mocnego kopyta, z silnego kopyta, jakkolwiek to nazwać. Będzie dzisiaj Auld Goonsy's Caol Ila dziesięcioletnia. Auld Goonsy's Malt jest e, jedną z małych, e, małych niezależnych e, firm zajmujących się butelkowaniem whisky w Szkocji. Butelka zresztą ma dokładnie taką samą etykietę jak tuba. Bardzo klasyczna, zwyczajna, prosta w designie, prosta w designie butelka. Jest to firma, jest to marka, która należy do, do czegoś, co się nazywa Global Whisky, niezależnych butlerów, którzy nazywają się Global Whisky. Nie jestem pewny, czy to jest jakieś zrzeszenie małych, małych subbrandów, submarek, czy jest to po prostu nazwa firmy matki względem Auld Goonsy's Malt. Niemniej na stronie, na stronie global whisky kropka com możecie sobie poczytać trochę więcej na temat tej właśnie marki i na temat opowieści, jakie Gunsy, um, jakie Gunsy potrafi, potrafi rozsiewać wszem i wobec, jeżeli chodzi o whisky, ponieważ jest to człowiek, który w szkockiej whisky pracował całkiem dużo, czy to przy produkcji, czy to w magazynach, czy teraz zajmując się właśnie selekcją beczek z różnych destylarni i beczkowaniem i butelkowaniem tychże właśnie wyselekcjonowanych przez niego i jego drużynę beczek. Mamy dzisiaj do czynienia z dziesięcioletnią Caol Ilą, która była wydestylowana czwartego stycznia dwa tysiące dwunastego roku i zabutelkowana jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Więc mamy jak najbardziej pełne dziesięć lat leżakowania. W beczce numer trzydzieści zero dwa pięćdziesiąt dziewięć i jest tutaj napisane, że jest to beczka, beczka z amerykańskiego dębu, jest to Hogshead po bourbonie z pierwszego napełnienia, więc wszystko zapowiada się tutaj całkiem, całkiem fajnie i jest to jedna z butelek z dwustu siedemdziesięciu siedmiu butelek, które są w ogóle w tejże serii. Także mamy tutaj do czynienia po pierwsze z whisky, która jest z jednej beczki, po drugie z whisky, która jest w mocy beczki i ta moc beczki to będzie w tym wypadku, niech tylko sprawdzę, pięćdziesiąt dziewięć procent alkoholu równo. Nie mamy filtracji na zimno i nie mamy dodanych barwników i jest to wszystko bardzo ładnie, jasno napisane na etykiecie, na opakowaniu, wszędzie gdzie być napisane powinno. Ja tę whisky sobie już nalałem przed chwilą do kieliszka, żeby ona sobie trochę w tym kieliszku postała i pozwoliła sobie samej trochę nabrać powietrza.
To, co tu można powiedzieć, to to, że jeszcze kupiłem ją w whisky shopie w Aberdeen. Generalnie nie jest ona jakoś super niesamowicie limitowana tylko do tego, do tego sklepu, ponieważ widziałem ją w różnych innych miejscach online, a także na Whiskey Base. Ja za nią zapłaciłem siedemdziesiąt dwa funty. Gdzieś w różnych innych miejscach można ją dostać za około osiemdziesiąt pięć euro, chociaż podobno według Whiskey Base średnia cena sprzedaży tej whisky to jest sto euro z małym haczykiem, czy też średnia cena sprzedaży butelki tej whisky to jest sto euro z małym haczykiem. I teraz tak, na papierze dziesięcioletnia Caol Ila w mocy beczki, wysoki procent, bez filtracji na zimno, bez, bez dodanych barwników. Wszystko tutaj brzmi jak najbardziej wspaniale. Zresztą tak samo i yy, zachęcony w ogóle byłem do zakupu tej, yy, tej konkretnej butelki. Poprzednią recenzją yy, Caol Ili od niezależnego bottlera, która też była w mocy beczki, o ile dobrze pamiętam, była to dwunastoletnia yy, Caol Ila od That Boutique Whisky Company. I tam się tą Caol Ilą bardzo, ale to bardzo zachwycałem. Ja czy będę, będę się zachwycał też i tą Caol Ilą, czy będę uważał, że jest to fantastyczny zakup yy, w tej cenie? To się <laughs> za chwilę okaże, chociaż po moim sceptycyzmie i moim zawahaniu możecie prawdopodobnie się spodziewać, że aż tak fantastycznie tutaj niestety nie będzie. Jeżeli by było, no to w takiej cenie fenomenalna yy, Caol Ila w mocy beczki za siedemdziesiąt dwa funty to by było coś, o, o co można się naprawdę zabijać. Ale zobaczymy krok po kroku, co tutaj będzie w kieliszku. Więc najpierw musimy rzucić nosem. To, co Auld Goonsy's wspomina na temat nosa tej whisky, to wodorosty i przypalone patyki. Co do tych przypalonych patyków, to nie mam do końca pewności. Prędzej bym powiedział, że coś w stylu oscypka i coś w stylu jakiegoś wędzonego sera. Jest tutaj taka nuta troszeczkę y, takiej, mm, takiego dymu zmieszanego z mlekiem albo jakimiś takimi nabiałowymi przetworami. Co do wodorostów, jak najbardziej. Element takiej morskości, takie właśnie prażone wodorosty, trochę zmieszane ze świeżymi wodorostami, świeżo wyrzuconymi przez, e, przez burzę na brzeg, e, na brzeg plaży, plus jeszcze jakieś takie elementy w stylu jodyna, jakieś takie um, mineralne, e, mineralne i trochę, um, i trochę medyczne aspekty, takie, które zazwyczaj, e, zazwyczaj wiążemy z Laphroaigiem. Tutaj też się jak najbardziej, jak najbardziej na nosie przewijają. Oprócz tego ta mleczność tutaj dosyć mocno mnie, dosyć mocno mnie chwyta. I jeżeli y, przypomnicie sobie y, rzeczy w stylu landrynki i jeżeli wśród tych landrynek macie taką landrynkę jedną białą, która jest nieprzezroczysta y, i teoretycznie ma ona reprezentować smak migdałowy, to taka mleczność trochę połączona z migdałami, plus, te, plus ta morskość, plus te elementy takie wędzarnicze, to gdzieś tutaj się trochę, e, się trochę przewija. I za chwilę wam powiem, z czym taka mleczność plus ta wodorostowość, plus ta, plus ta właśnie Medyczność mi się kojarzy, ponieważ kojarzy mi się z jedną bardzo konkretną whisky, która już kiedyś na kanale się pojawiła. Ale najpierw trzeba zajrzeć, co będzie w tym kieliszku na języku, więc slancie. Przy okazji siedzę w czapce, promując, mm, promując konkurencyjną kawiarnię, że tak powiem, do kawiarni, w której pracuję, ale em, trzeba, mm, trzeba siebie nawzajem wspierać, żeby budować trochę kultury picia, mm, picia kawy tutaj na naszym północnym cyplu, mm, cyplu Szkocji. Em, więc korzystam z tego, że kończyłem dzisiaj zmianę trochę wcześniej i korzystam z tego, że e, czy korzystam z tego, <laughs> że mam tą czapkę, ponieważ w domu jest po prostu bardzo zimno, e, ponieważ nie ogrzewaliśmy tej chaty od rana. Więc też i whisky jest minimalnie, minimalnie chłodniejsza niż zazwyczaj, ale wydaje mi się, że nie zaburza to specjalnie mojej e, analizy sensorycznej. I tak, to co mówi Gunzi na temat e, smaków i mm, tego, co się będzie działo na języku w tej whisky, to to, że jest ona ziemista, to to, że można tutaj wyczuć wędzonego łososia i wędzonego śledzia. Wędzony łosoś trochę, wędzony śledź całkiem, całkiem. Ziemistość niestety, niestety, bardzo, ale to bardzo tak. Mój problem z tą whisky jest taki, że tutaj dzieją się trochę fajne rzeczy, ale niestety dzieje się też rzecz, która ym, mnie bardzo mocno od niektórych dymnych whisky odrzuca. Rzecz, która działa się w Ardbegu Uigeadail, ale to nie jest ta whisky, o której wam przed chwilą, y, przed chwilą wspomniałem, że wspomnę. Ym, czyli cementowość. Czyli yy, tak jakbyśmy, yy, no to, to będzie takie trochę dziwne porównanie, bo prawdopodobnie nikt tego w życiu nigdy nie robił, ale tak jakbyśmy weszli do okopconego komina i próbowali go, yy, próbowali go lizać i próbowali zlizywać to, tą, o tą ok, taką yy, cechę okopconego, brudnego czegoś, czy brudnej powierzchni, e, że tak powiem, zmieszanej z taką cementowością, zmieszanej, e, zmieszanej z tym, jakbyśmy próbowali zedra- zdrapanego po prostu ze ściany tynku. Nie jest to przyjemne, nie jest to fajne i zdecydowanie nie jest to coś, czego ja bym chciał szukać w dobrej Caol Ili. I tutaj zderzamy się niestety z tym, z odwrotną sytuacją niż sytuacja, która się zdarza zazwyczaj, bo, bo w większości przypadków mówię o, mówię o whisky, że jeżeli by miałaby kilka procent więcej, jeżeli byłaby trochę gęstsza, to wszystko by było w niej naprawdę fajnie. Takie sytuacje zdarzają się na przykład przy whisky z destylarni Benromach, która cały czas butelkuje swoje rzeczy w czterdziestu trzech procentach i tam tych kilku, tych kilka procent więcej, żeby dobić do czterdziestu sześciu czy czterdziestu ośmiu, zrobiło na naprawdę świetną różnicę na plus, przynajmniej według mnie, jeżeli chodzi o smak tej whisky. Tak samo z Lagavulinem szesnastoletnim, tak samo z Laphroaigiem dziesięcioletnim. Te wszystkie whisky, które są butelkowane czterdzieści, czterdzieści trzy procent, ta eksportowa, eksportowe czterdzieści trzy procent zyskałyby ogromnie, ogromnie na jakości, jeżeli by tych procentów było o kilka więcej. Już nie mówiąc w ogóle o whisky, które są butelkowane w mocy beczki, bez filtracji na zimno i bez dodanych barwników.
Tak było w przypadku tej dwunastoletniej Caol Ili z um, Boutique Whisky Company. Tutaj niestety jest odwrotnie. Jest gęstość, jest lepkość smaku, jest to takie fajne poczucie tego, że, e, że dużo, że dużo się dzieje na języku, jeżeli chodzi o taką ciężkość i, i, i taką gęstość właśnie, e, właśnie tej whisky. Niestety nie dzieje się tutaj fajnie na języku. I mamy taki dziwny przypadek, przykład tego, jak czasami więcej procentów niestety nie uratuje nam whisky, która po prostu, po prostu jest, no jest z nią po prostu coś nie tak. Z jednej strony na papierze brzmi to wszystko fantastycznie, ponieważ beczka po bourbonie z pierwszego napełnienia, dziesięć lat leżakowania, wszystko brzmi tutaj super. Super naprawdę, żeby dostać taką czystą, czystą, dymną Caol Ilę w fantastycznej, prostej prezentacji, bez tego dodatkowego wpływu leżakowania w beczkach po sherry, czy też dodatkowego mieszania e, jakichkolwiek innych wpływów po leżakowania w beczkach po jakimkolwiek innym winie. Tutaj chciałoby się naprawdę, żeby to była fantastyczna whisky. Chciałoby się naprawdę, żeby w takiej cenie można było dorwać tak fantastyczną whisky. Niestety, niestety czyna, cena czyni cuda, cena spra- sprawia, że, że whisky są dużo lepiej wyselekcjonowane. Znaczy, dużo lepiej wyselekcjonowane whisky będą kosztowały więcej. I tutaj nie można się za bardzo czepiać Gunziego, że to jest Caol Ila, która kosztuje raptem siedemdziesiąt dwa funty, czyli jakieś trzysta złotych z małym hakiem w Polsce. Um, o ile możecie ją oczywiście dostać w Polsce, gdzieś bardziej prawdopodobnie w Niemczech albo w Belgii będzie ją można, e, będzie ją można dostać. Więc z jednej strony nie można się przyczepić, ponieważ nie jest ona jakoś super droga, jak za naturalną prezentację w mocy beczki i jeszcze dodatkowo unikatowość tego, że jest to pojedyncza beczka, z której wyszło dwieście siedemdziesiąt siedem butelek, ale, ale niestety, niestety za tą selekcję, za wyselekcjonowanie beczki, która jest naprawdę bardzo dobra i whisky, która jest naprawdę bardzo dobrze z mm, tą beczką ożeniona, za to niestety, niestety trzeba płacić i cały czas będę poszukiwał Caol Ili um, innych z beczek po bourbonie, ale prawdopodobnie będę musiał się, e, będę musiał się um, pogodzić z tym, że będzie trzeba poszukiwać czegoś jednak w trochę wyższej półce cenowej. Natomiast ta whisky, o której wspominałem, że e, gdzieś mi tutaj przychodzi, przychodzi na myśl, szczególnie przychodzi mi na myśl, e, pamiętając to, co o niej powiedziałem. To, że e, czasami wyższy procent, e, wyższy procent whisky nie uratuje, jeżeli to jest whisky, która jest słaba. I tak było z whisky, o której myślę, czyli o e, zielonym Ben Brackenie z, z Islay. Ten sam element, który ja wtedy nazwałem Nazwałem taką niechlujną selekcją, słabą beczką, albo starą beczką, albo beczką, która ma jakieś defekty, który się właśnie bardzo często objawia taką mlecznością i kwaśnością whisky. Jedna rzecz, której tutaj też nie powiedziałem, w międzyczasie zdążyłem sobie już dodać wodę do tej whisky i niewiele się zmieniło tak naprawdę. Woda tutaj niestety, niestety nie, nie poprawia specjalnie sytuacji. Jest w tej whisky też pewna kwaśność, która kojarzy mi się z serwatką, z maślanką, z wyrobami mlecznymi, nabiałowymi, które są zakwaszone po prostu. Więc coś tutaj się zadziało z tą beczką i coś tutaj się zadziało z, tą, z tym destylatem, który sobie w tej beczce leżał, że oprócz kilku fajnych rzeczy, które kojarzą się z, z, z dymem, które kojarzą się z ogniskiem, kojarzą się z tymi morskimi wodorostami i jodyną i innymi fajnymi w sumie medycznymi morskimi klimatami yy, i z tymi wędzonymi rybami, to niestety cement, niestety okopcony komin, niestety taka mleczna kwaśność tutaj też weszła do tego, do tego napoju i jak dla mnie zrujnowała absolutnie jego fajność. Będę musiał jakoś ratować tą whisky, ponieważ jest jej całkiem niewiele spite jak na razie, <laughs> zresztą tak, tak jak widać, i będzie ją prawdopodobnie trzeba niestety karcić jakimiś mieszankami koktajlowymi i tak dalej, ale z ręką na sercu mówię wam, że że to jest kwestia tak jakbyśmy pili dużo, dużo gęstszego, dużo, dużo gęstszego Ben Brackena i niestety, ale tutaj ta moc i ten wiek whisky nie zadziałały jej specjalnie na plus i niestety ze wszystkich dymnych albo lekko dymnych whisky, które mam na półce, będzie to butelka, po którą będę sięgał najmniej chętnie przez najbliższe, przez najbliższe, podejrzewam, pół roku albo i rok. Niestety raz na jakiś czas musi się tak zdarzyć, że po prostu whisky nie zażrę i tutaj w tym wypadku, tak jak zachwycałem się tą dwunastką z T B W C, tak tutaj tą dziesiątką od Old Gunziego, czy od starego Gunziego się zachwycać nie będę. I to chyba tyle, co mam dla was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówił do was Knur Konesur, Hamiandochas, Kumilama Live.